Zakopane Morskie Oko, wyruszamy. Gdzie myśmy byli w miesiącu?
Dzisiaj Zakopane. Morskie oko.
Dzisiaj byliśmy w Zakopanem jesteśmy, idziemy na Morskie Oko, jest kolejna przygoda, jest w sumie co miesiąc wy, wyprawa w góry, więc jest dobrze. Co złego, przeżyć kolejne fajne wrażenia.
No oprócz... Dzisiaj Tadek niestety już zmęczony po samej jeździe jest.
<laughs> Nawet spoko, ale klimat jest zajebisty dalej, więc czujemy, pozdrawiamy. Nie pojechaliśmy busem, to jest najważniejsze. Zagrzaliśmy się robotę.
Jest gorąco jak cholera.
No jest ale naprawdę, powiem wam, zajebiście.
Czujemy.
<laughs> Góry, bo podziwiamy ludzi.
Tak,
A co ty robisz? Ja też chcę. Eee, Siemandero. dwa tysiące dwadzieścia jeden! Kto mnie pobije? Pamiętam o was!
Ciekawostek, wiesz, że pod nami jest czterdzieści metrów wody?
Zajebiście.
Zajebiście pływać.
Ram.
Zaraz idziemy na rejon Nikiemu.
Nie, po panu, że pojechaliśmy trzynastego lutego.
Przed dwa...
Dzień, która my sobie robimy dzisiaj? Ja dzisiaj po prostu mam swój prezent.
Balonica, chcesz nadmuchać?
<laughs> Nie chcę, nie chcę. Dziękuję, dziękuję, nie odzywam. Za trzy miesiące albo za cztery na rysy, więc bądźcie z nami.
Tak jest, ale teraz ostatni film na
Patrzcie te widoki. Czy nie jest tutaj cudownie?
Pozdrawiam wszystkich znajomych, kochane i kochane. Świętujemy na środku.
Dzisiaj tak, na środku raca.
Środek jest!
Jest środek nocy.
Zaliczone. Na zdrowie.
Na zdrowie Piotrka. Pane, Morskie Oko na środku. Cieszymy się, bawimy się. Róbcie to, co kochacie. A
Ja.
to, to jest zajebiście.
Nie no, miło, dużo Piotrka.
Jak nikogo nie podpuszczę. Nam dajcie.
No. Nie, na wiosnę.
I jeszcze na rysę.
Na wiosnę idziemy.
Idziemy. Taka jest moc.
Zajebisty klip.
Morskie Oko jest przepiękne. Skakał ze spadochronu.
Na wiosnę się nie odmienia.
Rodo, Duszko, Duszko. Chcę wam powiedzieć tak. Idziemy, chcemy mówić głośno, bo może być lawina. Jest hardcore totalny. Ja
Drugi stopień lawiny.